Ludzie, co tu się wydarzyło? Trafiłem Kantę w jednym rzadkim pił-, z, z, w paczce z jednym rzadkim piłkarzem. Ta gra, gra to, to, to nie ma sensu po prostu. W paczce za sto tysięcy czasami ludzie nie trafiają ekranów. A ja trafiam niewymiennego Kantę. Dziękuję. Naprawdę dziękuję jej. Czy co mógłbym go dać za Delfa do składu? Ale ja sprzedaję Pogbę. Ponieważ on mi ostatnio zawalił jedno spotkanie, właściwie dzisiaj, przez które zremisowałem, a nie wygrałem i nie mogłem jakby robić dalej Osimhena, jak widzicie, odblokowałem osiem pięć. Ale jak, jak, jak to się dzieje, że ja trafiam Kantę w parce z jednym rzadkim piłkarzem, wreszcie jakiś dobry traf, no mógłbym go, go dać za Delfa, ale ja daję go za Pogbę. I kupię sobie, wiecie co, kupię sobie, może jak sprzedam Pogbę, czekajcie chwilę, może, muszę to rozplanować. Może kupię sobie Dele Aliego na środek pomocy, tego wiecie, tego pomarańczowego. To będzie fajny pomysł, bo Pogba, a poza tym jakbym tu dał Kantę, to by nie było pełnego zgrania. Poczekajcie chwilę. Wywalę tylko Pogbę i Delfa ze składu i tu po, tutaj pomyślę. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja właśnie chciałem grać tego Kantę za Pogbę. Ja, ja obliczałem, czy właśnie chciałem zacząć obliczać, czy jak sprzedam Pogbę, to czy, to czy z tym sześćdziesięciu, siedemdziesięciomonetowym, siedemdziesięciotysięcznym monetowym, siedemdziesięciotysięczno-monetowym budżetem, czy będzie mnie stać na Pogbę? Chyba by mnie na Kantę, jeny. Już z tych emocji naprawdę mi się mylą słowa. Zobaczę tego Dele Aliego, bo on by mi tutaj pasował. Poczekajcie. Nareszcie coś trafiłem. No i kupiłem sobie tego Dele Aliego. Jeszcze jak sprzeda-, prze-, sprzedaje mi się Pogba. No kurde, wystawiłem go za y, sto piętnaście ka, a właśnie za tyle jest najmniejsza jego cena. No jest! Wreszcie się sprzedał. No. No i to się ceni. I teraz zobaczmy, czy mnie stać na Varana. Najwyżej kogoś tam sprzedam. Tak jest. Ten skład już wygląda spoko. Kupiłem Varana z kotwicą za ile tam to było? Ile ja dałem za Varana? Za dziewięćdziesiąt tysięcy z kotwicą jeszcze, więc bardzo spoko. Yy, Kante oczywiście pierwszy właściciel. Szkoda, że nie trafiłem go w trakcie toty, ale to ojej. Czekajcie, czekajcie. Nieważne dlaczego kondycji nie mam, po prostu zapomniałem dać. Pierwszy właściciel, niewymienny.
No, właśnie tak patrzę, Fra... Właśnie... Dobra, opowiem wam taką historię. Grałem semeczyk i gościu miał... Po pierwszej części przegrywałem trzy do jednego. On miał trzy, trzy strzały i trzy gole. Później grałem sobie tak, doprowadziłem do remisu. Wygrywałem już pod koniec, mi się wydaje, że wygrywałem. Albo zremisowywałem. Pod koniec, już się wkurzyłem. Nie, to było tak. Był remis. I gościu mi pod koniec strzelił z kąta Saint-Maximin. Jak to się wymawia, i Donnarumma wpakował piłkę do własnej siatki. On miał Lucasa Mourę i Saint-Maximin także na ataku, no i oni mi tyle bramek strzelili. Później jeszcze zremisowałem, ale to już mnie nie obchodziło, bo tam trochę z tym, yy, bo, bo nie wszystkie zadania, bo nie wygrałem meczu, yy, zrobiły się na Osimhena, że to średnio gadam, ale no mam to, jeszcze <laughs> muszę opanować emocje po trafieniu N'Golo Kante. No i tak, no i ten składzik wygląda już spoko, <laughs> właśnie chciałem, właśnie marzyło mi się Kante, no i patrzcie, no i mówiłem, że ta gra jest beznadziejna w ogóle, wiecie, że jak stracę takiego, no po lekkim wylewiku Donnarumma kupiłem, w ogóle mogę go sprzedać teraz i najprawdopodobniej będzie mnie już za niedługo stać na Ter Stegena, jak go sprzedam i sprzedam neto. Więc bardzo spoko. No i właśnie sobie odblokowałem, właśnie wam pokażę co. Właśnie wam pokażę co. Odblokowałem właśnie z Osimhena. Ty... Przyszła gwiazda. Nie, to nie to. Tu, to, to odblokowałem, bo strzeliłem tam dwadzieścia goli, wiecie. No i mówię, no se otworzę tą paczkę, bo, bo co? No i ekrany, no ta gra jest chora. Trafiam ekrany. W paczce z jednym rzadkim piłkarzem, po raz któryś już. No i mówię, walkout, ojej. I inni w paczce za stokanie trafiają, a ja z darmowej paczki trafiam walkout. Ta gra jest chora. Patrzę, Francja, no to co, dacie mi Mbappé, mówię S P D. Matuidi miał walkout w FIFA dziewiętnaście, bo miał osiem pięć, więc czy S P D to musi iść Kante, Kante. Chelsea Londyn, N'Golo Kante. Ta gra jest chora. Po tak nieudanym meczu, na szczęście, gra mi wynagradza i moim zdaniem to S B C jest beznadziejne. Nie wiem, dlaczego ja to dodałem do ulubionych. Rozbudowa O T W.
Pomijając fakt, że trafisz tam na pewno Joelintona, albo chyba że jakaś wyszła nowa drużyna O T W, że z tych transferów z, z, ze stycznia, nie wiem. No i patrzcie na te wymagania, musisz kupić obiecujący transfer, bo kto ma w składzie, no może niektórzy mają, ale kto ma tam w klubie obiecującego zawodnika, obiecujący transfer? Kto? W tym momencie jakiegoś słabego. Musisz kupić go za dwadzieścia tysięcy z Joelinton. Ogólna ocena zespołu aż osiemdziesiąt trzy. Zgranie i liczba piłkarzy to nieważne. A ro-, wy-, nie, wymienna to tam trzeba zapłacić, nie wiem, dziesięć tysięcy więcej za jakiegoś informa albo piętnaście tysięcy więcej. Więc masakra, ja tego nie robię, ale jak ja się cieszę, no. Wiem, że trochę tam ta historia wam się mogła nie spodobać, to trudno, ale dajcie łapkę w górę za Kantę, proszę, proszę. Za te emocje. Jeszcze dam mu jakiś fajny styl gry, podwyższający mu. Nawet nie strzały, nie muszę, będę grać nim, nim oczywiście na S P D. Ali też jest spoko kartą. Muszę wam pokazać jego statystyki. O, jeszcze skupiłem go z kanalizatorem, nawet nie zauważyłem. Może dam mu... A kotwica co, co podwyższa? Kotwica, kurde. O, to może dam mu kotwicę, żeby mu podwyższyć tempo, obronę i fizyczność. To by było naprawdę spoko, bo przecież trzeba dać cień, gdyby, gdyby chciał, żeby tylko tempo i obronę, ale ogólnie karta jest spoko, więc jak dam mu styl gry kotwica, to już będzie karta z gangu Gullita, czyli wszystkie statystyki powyżej osiemdziesięciu, no i jakiś fajny styl gry dla N'Golo Kante. To się robiło, kurde. Działania, <laughs> dobra. Yy, szukaj karty jednorazowej. O, nie wiem, fajnie jakby podania zwiększało styl gry. No, styl gry. Fajnie jakby coś z podania zwiększało. No snajpera to pomijamy. O, tylko jeden gladiator. No to podania, tempo, dribbling. No, podania, tempo, dribbling. To jest, myślę, rozsądny styl gry. Bo reszta, jak tu widzimy, nie zwiększa Kante tempa, więc psyk i motorniczy zaakceptowany. Cześć!